Już pojedzie prosto.
Wśród nas znajdują się koleżanka Ewa Janowska, którą zapraszamy na pokład, koleżanka Ewa Wiśniewska, koleżanka Kazimierska Małyszka, Henryk Leśniczak oraz Wojciech Olejniczak. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszamy wszystkich. Tak.
Zapraszamy do czerwonego autobusu, zapraszamy, jedźcie z nami.
Kampania parlamentarna dobiega do końca. Mieszkańcy powiatu zduńskowolskiego, w tym także, ale także zduńskiej
Autobus czerwony przez ulice mego miasta mknie, mija nowe i jasne domy i ogród.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Zduńskiej Woli, kampania parlamentarna dobiega do końca. Mieszkańcy powiatu zduńskowolskiego otrzymali ulotki wyborcze od kandydatów startujących do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Kandydaci Komitetu Wyborczego Sojuszu Lewicy Demokratycznej są najlepsi, bo są to osoby wykształcone, wrażliwe na ludzką krzywdę, pomagające ludziom w potrzebie, o dużym doświadczeniu zawodowym i życiowym. Jeśli chcecie, by jutro było bez obaw, głosujcie na naszych kandydatów z Komitetu Wyborczego Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Witam wszystkich przybyłych na Placu Wolności, witam media, witam kandydatów do Sejmu i Senatu. Koleżankę Ewę Janowską, koleżankę Ewę Wiśniewską, koleżankę Iwonę Kazmierską-Małyską. Witam Czarka Olejniczaka oraz siebie, Henryka Leśniczaka.